Witam. Mamy dzisiaj 6 kwietnia. Zrobiłem sobie wolne od pracy. Wybrałem się w tygodniu, żeby obejść ostatni raz już tutaj pola kukurydzy. Stąd wybiegł mi piękny szóstak kozioł. I tak chodzę się pod nogi i rozglądam, czy parostków czasem nie ma z jesieni. Tam gdzieś leżał kawałek kręgosłupa. I tak chodzę po tych pokrzywach, czy czasem gdzieś tu czaszeczka nie leży. No i jest. Jest czaszka koziołka. Widać, że ładne, ładne parochy ma. A wcześniej tu przechodziłem z dwa razy i nie widziałem tego. Ale dzisiaj postanowiłem tak bardziej to obejść. Jest piękny szóstak, kurde. Ale szóstaczek piękny. Jać. Piękny szóstaczek. Także opłaciło się wolne sobie zrobić od pracy. Taki szóstak piękny. Długie parochy. Zaraz tu w błotku trochę przeczochram to trochę trawo i będzie jak nówcia. Super. Lecę dalej. Szukamy jakichś młodziaków od jelenia. Pozdrawiam, Daszbur. Witam ponownie. Już kończę obchodzić teren. Tam niedaleko mam skuterka. Idę sobie tutaj taką ściechą. I dojrzałem parostka. Duży, duży, ładny szóstak, tylko że myszy się do niego dobrały. Ale go kurczę zniszczyły, no. Tak piękny szóstak był.
Tak go mysiuny obgryzły. Muszę się tu schować trochę za drzewo, bo wieje strasznie. To takie znajdki dzisiaj. Narostek. Obłamana odnoga. O. I czaszeczka kozła. Takie zdobycze. Porównamy do tego. No, prawie takie są wielkości. No, tylko że niestety zjedzony mocno. Także dzionek bardzo udany. Lecę dalej. Pozdrawiam. Witam ponownie. Dochodziłem już do skutera i coś mi się zaświeciło na łące. Znaczy na łące, na oziminie. Leży tyczka. Ale mi się poszczęściło dzisiaj. Czwarta znajdka dziś. A się tu uchował, bo jest lekki dołek. A tu jest fajna tyka, kurde. Ja pierdzielę. Co tu mamy? <laughs> I to nie jest świeża sprawa. Patrzcie, jaki ciekawy zrzut. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwunastak. Może świeży, może nie świeży. Tu jest świeży trop, ale to jest mocno zabrudzony. Ale fajny zrzucik. Tu jakiś staśmiony opierak. Nie, to nie opierak. Oczniak, oczniak, opierak jest tu. To jakby do korony. Ale leciutki jest. Mało, bardzo mało waży. Ja cię nie mogę. A tutaj mamy asfalt. No jestem ze 30-40 metrów od asfaltu. Tam mam skutera. <laughs> Tu górka, tu górka i w dołku sobie taka tyczka leży i czeka na mnie. Ale super. Witam ponownie. 6 kwietnia, chyba dzisiaj dzień konia. <laughs> Leży jakaś mała tyczunia. Wypatrzyłem ją z lornetki.
Na łące. To jest moje drugie wyjście dzisiaj, bo telefon mi się rozładował podczas nagrywania poprzedniej tyczki. A co najlepsze, to tam jechałem, nie? Skuterem. Ale to jest takie małe, że z daleka nie było tego widać. I to nawet wbity jest. <laughs> O kur, nie taki mały. Ja pierdzielę. Dziesiątek. Normalnie stoi sobie lekko wbity. No ale jest też w dołku. Ja stamtąd go nie widziałem. Ostro. No takie rzeczy to ja rozumiem. Ha, pięknie Bynio mi zostawił. Tyczunie. Dziesiątaczek. Godzina jest przed 17. <laughs> Nieźle. No ten to raczej kilograma nie ma. Ja wiem, z 80. Ale sztuka jest. 11. sztuka w tym sezonie. Pięknie. Można lecieć dalej. Mam jeszcze parę łąk oziemi do sprawdzenia. Wykorzystuję, że jest środek tygodnia. Zrobiłem sobie wolne i trzepię te wszystkie pola. Pozdrawiam.